Siemano, z tej strony Ferdzik, a dzisiaj wam przedstawię, jak pobrać GTA San Andreas. Wchodzimy w link podany w opisie. W moim przypadku to będzie Mediafire. W waszym przypadku, bo to jest link do tego. Po prostu linku nie znam, tylko wam podam w tym. Czekajcie. O, tu. Wchodzimy tu. Tego nie będziecie musieli. Ale podam wam link do... O, do tego wam podam link. Pobieracie to i dostaniecie taką paczkę i to działa na 100% GTA. Pobieracie po prostu i dostajecie paczkę. Wypakowujecie ją bardzo szybko, ale download zależy, jak internet macie. Mi się pobierało godzinę, ale nie wiem, czy wam nie będzie się dłużej, bo mi się pobierało z takiej strony innej i ja właśnie przetestowałem, wszystko działa, wszyściutko. No i wchodzimy. Na 100% działa, ja wam to mówię. I tak, tu macie GTA San Andreas, nie musicie nic robić. Tu macie GTA San Andreas, tu macie Sampa, najnowszą wersję. Pokażę wam, że działa. A więc tylko włączę Frapsa. No, jak widzimy, działa. Włączyłem przed chwilą. Mi się tylko załaduje. Gdy jest czarny obraz, klikamy Enter. 100% działa bez wirusów, nic nie ma. O! Jeszcze dam wam link do spolszczenia. Live game, ja nie mam chyba lotu. Nie, nie mam. Trochę mi laguje GTA San Andreas jak ten. Słyszycie? Ja spolszczenia nie instalowałem na razie, bo niepotrzebne mi.
I także musicie sobie w opcjach. Ojeju, czekajcie, bo o, pięknie, płynnie chodzi. W opcjach to możemy sobie jakieś, nie wiem, porobić te. Nie musimy, ale możemy sobie jeszcze coś pogrzebać, na przykład szybkość myszki, gdy zainstalujemy spolszczenie, jak widzimy. Jeszcze wam, żeby to udowodnić, patrzcie. To jestem ja, teraz skaczę. Jak widzimy. Jeśli byście chcieli gameplaya, czy bym na przykład pograł na Sampie, to już wam pokażę zaraz Sampa. No. Możemy sobie pojeździć. A to jest dziwne, bo on nie bierze walizki, nie wiem. A to już tak jest. No, jedziemy do CJ'a. Ja tylko pokażę, nie będę robił z tego jakiejś tej. No, płynnie działa wszystko, ładnie, pięknie. Tylko nie wiem, ale wam chyba nie będzie lagowało, jak na Skype'ie gadacie, bo jak ja rozmawiam na Skype'ie, to mi zacina. Ale wam nie będzie na pewno, bo nie wiem dlaczego, ale jak jeśli nie gadamy przez Skype'a, no to większe FPS-y mamy. No a jak gadamy, to no to wiadomo. Widzicie, ładnie działa. Teraz skręcamy sobie.
At least it was before I fucked everything up.
Aha. Jeszcze chyba napisy trzeba włączyć. A to ja wam pokażę. Chyba, nie wiem. Ja nie mam po polsku, ale będziecie na pewno znajdziecie sobie w opcjach, że będziecie musieli ten. No, wystarczy chyba tyle. No, jeszcze tylko. No, widzimy. Wszystko działa. A więc zaraz się widzimy, jak pokażę Sampa. No. I teraz mamy Sampa. Klikamy. I mamy sobie Sampa. Tutaj wszystko mamy. Pięknie.
No, dodajemy serwer, nie pamiętam, tu? Nie, tu. Add server i dodajemy IP. Gdy już to klikamy i connect. I mamy serwer. Oczywiście serwery na internecie można, albo można też, tu klikamy internet. I mamy wszystkie, znaczy, no wszystkie serwery. No fajne, no. Takie można sobie. A więc to by było na tyle. No, tutaj też mamy ilość serwerów i tak dalej, i tak dalej. O, a tu mamy hostowane. Jakieś, nie wiem. No, na razie. Linki w opisie oczywiście. Cześć.